Dzień dobry, Jan Piński. Witam na kanale o historii. Dziś Państwu opowiem o tym, czy jak Rosja może się rozpaść. Rosja jest ostatnim kolonialnym imperium Europy. Istnieje prawdopodobieństwo, że w najbliższych latach Rosja pogrąży się w głębokim kryzysie politycznym. A to z kolei powoduje, że istnieje prawdopodobieństwo, że ożywi to istniejące tendencje separatystyczne, a to w końcu może doprowadzić do rozpadu imperium, ostatniego kolonialnego imperium Europy. I rozpad ten, wbrew pozorom, nie będzie dokonywał się pod kątem etnicznym, ponieważ przed takim rozpadem rosyjskie tajne służby względnie się zabezpieczyły. Linią podziału będzie chęć zaprzestania dotowania upadającego imperium przez bogatsze części. Kluczowym zagadnieniem jest, jak szybko będzie postępował rozpad Rosji i to nie jest kwestia nierosyjskiego Kaukazu, to jest kwestia Syberii, najcenniejszego klejnotu w rosyjskim kolonialnym imperium, który płaci dziś praktycznie wszystkie rachunki imperium. Jeżeli Rosja utrzyma kontrolę nad Syberią, to będzie łatwo mogła pacyfikować wszystkie bunty. Jeżeli straci Syberię, to będzie to oznaczało koniec imperium. Gdyby Syberia przestała dziś dostarczać towary metropolii, to rosyjski eksport byłby mniejszy niż węgierski, ponieważ ponad 55% dochodów budżetu sprzed wojny na Ukrainie, bo teraz ten odsetek wzrósł, pochodziło w jakiś sposób z wykorzystania i eksportu zasobów naturalnych, to Rosja znajduje się w niezwykłej sytuacji eksploatowania swojej kolonii, która sama pozostaje biedna i słabo rozwinięta. Syberii pozwala się zatrzymać ledwo 1/3 z wypracowanych tam pieniędzy. Dodatkowo podatków nawet. Dodatkowo wielkie korporacje zajmujące się eksploatacją bogactw naturalnych płacą podatki w Moskwie, a nie na Syberii, gdzie zarabiają pieniądze. O tym, jak Rosja jest słabym państwem, dobrze pokazuje ostatnia ukraińska ofensywa w regionie kurskim, gdzie stosunkowo niewielkie ukraińskie siły weszły w tą Rosję jak w masło. To pokazuje, że jest to oczywiście gigantyczna potęga, ale jednak dużo prawdy jest w twierdzeniu, że jest to kolos na glinianych nogach.
Zrozumienie, że Rosja to ostatnie europejskie imperium kolonialne, to klucz do przyszłości Rosji. Gdy 25 grudnia 1991 roku flagę Związku Sowieckiego nad Kremlem zastąpił sztandar Rosji, wiele osób błędnie uważało, że był to skutek kryzysu gospodarczego czy rozczarowania wobec komunizmu. Tak naprawdę upadek Związku Sowieckiego był skutkiem odzyskiwania niepodległości przez wszystkie republiki związkowe naraz. Nawet ci naukowcy, którzy dostrzegają dość oczywistą przyczynę upadku Związku Sowieckiego, nie łączą tego z faktem, że europejskie imperia kolonialne przechodziły podobne procesy, gdy upadały. Historia Rosji to historia kolonizacji. Wasilij Kluczewski, który żył od 1841 roku do 1911 roku, jeden z najbardziej wpływowych rosyjskich historyków końca XIX wieku, twierdził, że rosyjska kolonizacja różniła się od kolonizacji innych mocarstw. Historia Rosji to historia kraju, który się kolonizuje. Obszar kolonizacji wewnątrz niej rozrósł się wraz z jej formalną sferą państwową. Czasem się kurczył, czasem rozszerzał, ale ten wieczny cykl trwa do chwili obecnej, przekonywał. Chociaż sami Rosjanie kolonizowali głównie nie własne ziemie, ale te należące do innych narodów, to nadal ich elity starają się przedstawić ów proces jako różniący się od kolonizacji dokonywanej przez narody Europy. W przeciwieństwie do wszystkich mocarstw zachodnich, Rosja nie została zbudowana przez przemoc, ale przez pokojową ekspansję. Nie przez podbój, ale przez kolonizację, przekonywał Georgij Fiedotow, żyjący od 1886 do 1951 roku rosyjski historyk. To oczywiście kłamstwo. Rosyjska kolonizacja przypomina europejską, a w związku z tym musi się zmierzyć z tym samym procesem rozpadu, co kolonialne imperia Europy. Oczywiście są różnice między kolonializmem europejskim a rosyjskim, ale nie dlatego, że Rosjanie kolonizowali pokojowo. Pierwsza era kolonializmu obejmuje okres od XI do XIV wieku, kiedy powstawało państwo moskiewskie, poprzednik Rosji. Między 1000 a 1150 rokiem książęta Rusi Kijowskiej założyli miasta, które później stały się kluczowymi miastami imperium, punktami oparcia dla księstwa Carstwa Moskiewskiego. Były to miasta Włodzimierz, Suzdal, Riazań i oczywiście sama Moskwa. Metropolia podupadła w wyniku sporów dynastycznych. Aż do lat 30. XII wieku ta część tego, co w XVIII wieku Piotr I, zwany Wielkim w Rosji, nazwał Rosją, zwana była Suzdaliami. Szybko się rozrastała, tworząc największe państwo europejskie po Cesarstwie Rzymskim.
W 1238 roku Mongołowie spustoszyli całe księstwo, niszcząc później także samą metropolię kolonii, Ruś Kijowską. Tą ostatnią kontrolowali siłą, zmuszając do płacenia haraczu w pieniądzach i wdawaniu poborowych do armii mongolskiej. Mongołowie dopuszczali jednak spore elementy samorządności na podbitym terytorium. Ziemie ruskie nie były uważane za integralne części imperium Mongołów. Książęta moskiewscy mieli dużą swobodę rządów pod warunkiem płacenia wysokiego haraczu. W końcu Moskwianie zrzucili jarzmo Mongołów. Historia Rosji zaczyna się więc jako rozwinięta kolonia osadników z innego księstwa. Była przez prawie 200 lat w niewoli innego państwa. Żadne inne europejskie imperium kolonialne nie miało takiej historii. Druga era kolonialna zaczyna się dla dzisiejszej Rosji w XVI wieku. Europejczycy w tym czasie zaczęli kolonizować odkryte Ameryki, gdy funkcjonuje ona jako państwo Moskali w tamtym czasie. I to państwo Moskali rozpoczyna ekspansję na północ i wschód. Odzyskali Riazań do 1520 roku, podbili Chanat Kazański w 1552 i Chanat Astrachański w 1556. Zlikwidowali Wielką Ordę Nogajską w 1557 i zajęli Chanat Syberyjski w 1582. Te podboje zbiegły się mniej więcej z tym, co Hiszpanie zdobywali w Ameryce Środkowej i Południowej, czyli Haiti w 1496 roku, Kuba i Portoryko 1508, Nowa Hiszpania, czyli obecny Meksyk, w latach 1519-1521, Peru i Rio de la Plata w latach 1535-36 oraz Floryda w 1565 roku. Ale Rosjanie podbili większe terytorium, kontynuując marsz na wschód. No, skojarzenia z niemieckim Drang nach Osten jak najbardziej są na miejscu. Do 1610 roku dotarli do rzeki Jenisej, a w połowie XVII wieku zbliżali się do granicy z Chinami. Do 1689 roku podbili już całą północno-wschodnią Eurazję, aż po cieśninę Beringa. Tych nowych posiadłości, zarówno europejskich w Afryce, jak i Azji Południowej, jak i rosyjskich w Azji Środkowej i na Kaukazie, nie należy zaliczać do kolonii, ponieważ mieszkało tam niewielu kolonistów. W 1897 roku na Syberii mieszkało 2,1% Rosjan. W obwodzie Samarkandy, dzisiejszy Uzbekistan, Rosjanie stanowili 1,4%, a w obwodzie fergańskim, także dziś część Uzbekistanu, 0,5%. Tutaj właśnie jest różnica między koloniami, które zaludnili Europejczycy, i państwami siłą podporządkowanymi władzy europejskiej, kontrolowanymi bez przesiedlania ludności.
Pod koniec XVIII i na początku XIX wieku mocarstwa europejskie stanęły w obliczu niepokojów, a później rewolucji w koloniach. Doprowadziło to do oderwania ich zamorskich koloniów od ich imperiów. Rewolucja amerykańska przeciwko Brytyjczykom i powstania latynoamerykańskie przeciwko Hiszpanom i Portugalczykom nie wynikały z odrzucenia europejskich wartości. Wręcz przeciwnie, koloniści przyjęli tradycje polityczne ze swoich ojczyzn. Chcieli po prostu zbudować własne państwa zgodnie z europejskimi ideałami. Buntownicy z Ameryki Północnej, Thomas Jefferson, Benjamin Franklin, Aleksander Hamilton i Południowej, Franciszek de Miranda, Simon Bolivar czy José de San Martin byli bardziej europejscy niż ci, którzy opowiadali się za zachowaniem absolutyzmu w Europie i władzy metropolii nad koloniami. Ten etap dekolonizacji różni się do ostatniej fazy z XX wieku, lata 1940-70, gdy kolonizowani odrzucili wrogie sobie tradycje kulturowe. Dopiero tutaj schemat kolonialny się załamuje. Rosyjska kolonia Syberia nigdy się bowiem nie zbuntowała. I to pomimo faktu, że jej stosunki z Rosją pod wieloma względami były podobne do stosunków Europejczyków z ich koloniami. Były jednak kluczowe różnice. Syberia była przez wieki intensywnie eksploatowana. Dostarczała i dostarcza najcenniejsze towary eksportowe. Od ropy i gazu ziemnego po złoto czy futra. Syberię nazywano kolonią, ale w rzeczywistości była mocno związana z historyczną metropolią Moskwą. Od końca XVI wieku traktowano ją jako odległą, ale część państwa moskiewskiego, nie jako kolonię. W przeciwieństwie do Europejczyków, władcy Rosji nie stworzyli na Syberii silnej regionalnej elity. Pierwszy syberyjski uniwersytet został założony w Tomsku w 1878 roku, aż 242 lata po Uniwersytecie Harvarda, który został założony w kolonii w Zatoce Massachusetts. To jeden z głównych powodów, dla których Syberia nigdy nie próbowała odłączyć się od Moskwy. Syberia była bowiem jednocześnie kolonią i terytorium zależnym, które było traktowane jako część państwa moskiewskiego, a później rosyjskiego. Rosja była więc zdobywcą i kolonizatorem, jak też krajem podbitym i skolonizowanym. To unikalne doświadczenie różniące go od europejskich potęg. Wnioski płynące z upadku Związku Sowieckiego w 1991 roku nie zostały odrobione tak w Rosji, jak i w krajach Zachodu. Kiedy Rosja stała się Związkiem Sowieckim w latach 20. XX wieku, doszło do mieszanki polityki imperialnej carów z komunistyczną ideologią. W końcu pod hasłem internacjonalizmu reżim komunistyczny podporządkował sobie stare kolonie i terytoria okupowane. Końcówką tego procesu był rozbiór Polski, aneksja państw bałtyckich w latach 1939-49 i Besarabii.
Besarabia to była część Rumunii, dziś nazywana Mołdawią, to są te rejony. Na końcu zaś w 1944 roku aneksja Tuwińskiej Republiki Ludowej istniała jako niezależne państwo od 1921 roku, podporządkowane Związkowi Sowieckiemu w polityce zagranicznej. W 1992 roku Tuwa podpisała nowy układ stowarzyszeniowy z Federacją Rosyjską, ale rok wcześniej miały tam miejsce poważne protesty antyrosyjskie. Komuniści rządzący Związkiem Sowieckim prowadzili politykę, która w końcu wykończyła to państwo właśnie po linii narodowo-wyzwoleńczej. Sowieci promowali bowiem ruchy narodowo-wyzwoleńcze, podobnie Amerykanie, bo chcieli w ten sposób przyspieszyć upadek Imperium Brytyjskiego. Związek Sowiecki miał jednak poważniejszy problem. Konstytucja każdej republiki związkowej dawała jej prawo do odłączenia się od związku z dowolnego powodu. W 1944 roku rząd sowiecki wzmocnił to prawo, zezwalając dwóm republikom, Ukrainie i Białorusi, na przystąpienie do Organizacji Narodów Zjednoczonych. Nazywanie Związku Sowieckiego Federacją było zaczątkiem przyszłych secesji. Co ciekawie, mówi o tym jako o błędzie sam rosyjski dyktator Władimir Putin, podkreślając właśnie, że pozbawienie Imperium Carów, zamienienie go na Związek Sowiecki, tego unitarnego charakteru było właśnie przyczyną rozpadu. Związkowi Radzieckiemu udało się przetrwać powojenny upadek państw kolonialnych. Jednak gdy sowiecka gospodarka podupadała, a reformy polityczne stały się nieuniknione, dawne konflikty narodowościowe wypłynęły na powierzchnię z ogromną siłą. Demokratyzacja zwiększała dążenia republik do budowania nowych tożsamości narodowych. Co ciekawe, do rozwodu parła sama Republika Rosyjska. Wynikała to ze strachu przed kolonizacją w drugą stronę. Z takim zagrożeniem nie zetknęły się nigdy europejskie państwa. Do 1950 roku na Wyspach Brytyjskich mieszkało około 20 tysięcy niebiałych rezydentów urodzonych za granicą. Podobna liczba była w Holandii i Belgii. Gorzej prezentowała się Francja, ale ich terytoria wcielone z kolonii nigdy nie przekraczały 5% udziału mieszkańców we Francji właściwej. Tymczasem według ostatniego spisu powszechnego z 1989 roku Rosjanie stanowili zaledwie 50,8% całej populacji Związku Sowieckiego. Rosjanie wierzyli, że demontując Imperium Sowieckie bronią swojej tożsamości narodowej. Tak więc w 1991 roku mieliśmy do czynienia z sytuacją, w której kolonizatorzy i kolonizowani współpracowali ze sobą w demontażu imperium. Jedynym problemem Rosji była utrata Ukrainy w związku z demontażem Związku Sowieckiego. Ukrainę nie można jednak nazwać rosyjską kolonią, ponieważ przez wiele stuleci Kijów, stolica Rusi, był metropolią Moskwy. Sam termin Rosja pochodzi z XVIII wieku, gdy państwo moskiewskie zdobyło Kijów. Wraz z odejściem Ukrainy Historyczna Rosja doznała niezrównanego ciosu, jakby została zredukowana z Rosji z powrotem do Moskwy. Słynny politolog, architekt polityki USA w XX wieku, Zbigniew Brzeziński, żył od 1928 do 2017 roku, jest ojcem m.in. obecnego ambasadora amerykańskiego w Polsce Mike'a Brzezińskiego. Powiedział kiedyś, że bez Ukrainy Rosja przestaje być imperium euroazjatyckim. W domyśle staje się imperium azjatyckim. Bez posiadłości europejskich mocarstwowy byt Rosji zależy w zupełności od utrzymania Syberii. Porażki w wojnach z koloniami oznaczały zwykle początek końca imperiów kolonialnych. Na dodatek porażka z Ukrainą, gdyby do niej doszło, byłaby dla Rosji znacznie bardziej bolesna niż przegrana Hiszpania lub Portugalii na przykład z Francją. Ukraina nigdy nie była bowiem postrzegana w Rosji jako samodzielne państwo, tylko jako buntująca się prowincja zamieszkana przez chamowatych pobratymców, pogardliwie nazywanych chachłami, w nawiązaniu do tradycyjnych ukraińskich kozackich fryzur. Rosyjskie imperium jest trzymane nie tylko siłą, ale także dwoma mitami. Pierwszy jest taki, że Rosja jest potęgą militarną, której nie można pokonać. Drugi jest taki, że dawne kolonie bez Rosji skończą w epoce kamienia łupanego. Z rosyjskiej perspektywy Ukraina jest zbuntowaną prowincją, dlatego wojna z Ukrainą jest sprawdzianem imperialnego mitu. Dlatego Rosja stara się, przegrywając wojnę, zniszczyć jak najbardziej Ukrainę. Skoro nie możemy was pokonać, to skończycie w epoce kamienia łupanego. Los imperium Rosji zależy od tego, czy uda im się zniszczyć zbuntowaną prowincję. Załóżmy teraz, że Rosji nie uda się rozbić Ukrainy i nieuprawdopodobnie, że będzie w stanie to zrobić w niedalekiej przyszłości. To może wystarczyć, by zachwiać wiarą w oba założenia imperialnego mitów. Tym samym uruchomi to proces dezintegracji państwa. I najprawdopodobniej, to jest moja hipoteza, rozpad Rosji nie zacznie się w republikach etnicznych, bo jest to zbyt oczywiste. Tajne służby Rosji przygotowały się na taką możliwość. Ten proces zacznie się w dużo bardziej rosyjskich regionach, które nie będą miały ochoty finansować dalej funkcjonowania imperium, które nic im nie daje. Dziś to jest taka metafizyczne rosyjskie przywiązanie do bycia częścią większego całości, rosyjskiej cywilizacji. Zwrócę jeszcze raz uwagę, najazd Ukrainy na Rosję ma olbrzymie znaczenie psychologiczne, ponieważ kładzie mit niezwyciężności Rosji. Jeżeli Ukraina okopie się na tych terenach i będzie trzymała te tereny, zyskuje nie tylko psychologicznie, ale pokazuje, że państwo rosyjskie jest po prostu jako imperium straciło datę ważności. Szanowni Państwo, polecam Wam Historię Ekspert to jest magazyn, którego jesteśmy wydawcą. To jest Pogarda dla szlachty, 250 lat od obrzydzenia sarmatyzmu. To tylko jeden z tekstów. Jest jeszcze, szanowni państwo, Tajna religia Hitlera, w co naprawdę wierzył Führer, Tajny bank elit. W 1930 roku w Bazylei powstał bank wszystkich banków, siedziba Banku Rozrachunków Międzynarodowych Bazylei. Czym był ten bank, szanowni państwo? Jak pomagał nazistom i dlaczego przetrwał II wojnę światową i rozliczenia? Jak zarobili po prostu olbrzymie pieniądze Kennedy. Ta familia wbrew pozorom dorobiła się nie tylko na prohibicji. To raczej te pieniądze z prohibicji posłużyły jako koło zamachowe pewnego nielegalnego interesu. Jakiego? To jest właśnie sekret fortuny Kennedych. Jest, szanowni państwo, też tutaj mój materiał o tym, jak naprawdę wyglądała obrona Westerplatte. Historia Ekspert, szanowni państwo. Polecam również drugi z naszych magazynów, Historię bez cenzury, w dobrych kioskach, w dobrych empikach. Szanowni państwo, a ja mówię do zobaczenia. Prosiłbym również o tematy, które państwo chcielibyście, abyśmy tutaj zaprezentowali w komentarzach propozycje. Do